No na taki debiut chyba się czeka. Wchodzisz kilka minut i od razu bramka.
No tak, no prawie wymarzony debiut, tylko jedynie brakowało jeszcze tej jednej bramki. Mieliśmy swoje sytuacje, ale to chyba, no nie dzisiaj niestety, ale no cieszę się z debiutu, ale to tylko początek.
Ty dopiero przedstawiasz się kibicom i w Niecieczy, jak i również w pierwszej lidze. Czy to taka bramka, która może jest zdaniem firmowym twoim?
Mm, no oby, <laughs> no nie wiem, tak po prostu byłem na przed polu karnym, do mnie spadła, dobrze sobie ją ułożyłem, no i, no i strzał, no. Um, kilka razy miałem okazję właśnie w meczu, że do mnie tak spadła, to widzieliśmy jedna poprzeczka jeszcze. No najważniejsze jest tylko, żeby się ustawiać w tych miejscach i no jak piłka szuka, no to ja muszę wykończyć tylko.
Dzisiaj trzeba cię pochwalić, no nie tylko za zdobycie bramki, ale też za taką dużą aktywność, dużo szukania gry, dużo cię było pełno i, i dużo też szukałeś tej kolejnej bramki.
No tak, no to jest moja gra, ja lubię kombinacyjnie. Um, myślę, że po co grać piłkę, jak się chowa od piłki. Um, no i no piłka cieszy, jak jest um, przy nodze, no i kombinacyjna gierka to jest mój styl. Um, no i tak jak mówiłem, mam nadzieję, że to tylko początek coś dobrego.
Bramka na pewno podbudowała zespół, bo udało się w tym ciężkim spotkaniu zremisować.
No tak, no widzieliśmy jak um, powiedzmy Odra tam grała na czas czasami, ale to jest piłka, no i takie momenty jak dzisiaj moja ta pierwsza bramka, to, to może być różnicą trzech, a zero punktów. No i trzeba zawsze być jakby gotowym, nie wkurzać się, no i cierpliwość.
Przy takich meczach y, często pyta się, jak ze zrozumieniem z kolegami, bo wszedłeś w pierwszy oficjalny mecz, jak to z twojej strony wygląda?
No, bardzo fajnie od samego początku, jak dołączyłem do chłopaków w Turcji, nie było tak, że musiałem się jakoś zgadać wszystkimi, każdy był super, atmosferka mega. No i na boisku każdy robi swoje, mamy plan, tak jak trener mówi, i to też bardzo dużo pomaga, ponieważ wiemy, co musimy oczekiwać od siebie. No i tak jak mówię, no, moja gra już chłopaki trochę poznali na, w Turcji na zgrupowaniu, no i teraz po prostu budujemy i tylko może być lepiej.
Zaglądnijmy troszkę w głąb twojej głowy. Wchodząc na murawę, tak po cichutku liczyłeś na tą bramkę?
Oczywiście, no, trener jeszcze do mnie mówi, że ma cieszyć mnie piłka, strzelić bramkę, no i cieszę się, że, że tak się stało. No jedynie mówię, że jeden punkt tylko niestety, ale może być bardzo kluczowy punkt.
Wybiegnijmy w przyszłość. Czy to trafienie twoim zdaniem otwiera ci teraz drzwi do wyjściowego składu w kolejnym spotkaniu?
Szczerze tak nie myślę o tym.
Jak trener zdecyduje, że z ławki muszę tak pokazywać non-stop, nie wiem, czy to zajmie trzy, cztery, pięć meczy. Em, najważniejsze jest to, co robi drużyna i no, musimy dla siebie pracować i trener bardzo jest, em, jakby dużo rozmawia o tych zmianach, no i no zobaczymy, jak, em, jak będę w pierwszym, to będę dał sto dziesięć, a jak z ławki sto dziesięć, no i to jest tak jakby klucz drużyny.
Dziś twój pierwszy mecz również w polskiej pierwszej lidze. Jakie odczucia?
Fajnie, fajnie mi się grało. Em, atmosfera na stadionie też spoko była bardzo. Em, po tej bie-, pierwszej bramce jeszcze bardziej. Em, no i myślę, że no, dobrze się jakby przywitałem, ale jeszcze jest ileś meczy do, do zagrania, nie? No to trzeba patrzeć na następny mecz już za tydzień.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.